Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie jedenastego listopada na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Łukasza słyszymy właśnie takie porównanie Pana Jezusa do czasów historycznych, do czasów Noego, do czasów Lota i również do Jego czasów. Pan Jezus mówi, że jak było za czasów Noego, gdzie jedli, pili, jak było za czasów Lota, gdzie również jedli i pili, gdzie normalnie żyli, tak samo będzie za Jego czasów. Będziemy żyli, będziemy się bawili, będziemy się cieszyli, ale Pan Jezus jeszcze podkreśla, że nie wszyscy zostaną wzięci. Będą dwie mleć, a jedna zostanie zabrana. Będą dwóch leżeć na łożu, a jeden zostanie, czy na posłaniu, a jeden z nich zostanie zabrany. Pan Jezus chce nam dzisiaj powiedzieć w swoim słowie, że czasy, które były kiedyś, za czasów Noego, Lota, nawet za czasów Pana Jezusa, są i dzisiaj. Żyjemy, pracujemy, jesteśmy, mamy różne zajęcia, różnie do pewnych spraw podchodzimy. Ale Pan Jezus właśnie poprzez to, że tylko niektórzy zostaną wzięci, chce nam powiedzieć, że ci, którzy żyją według przykazań Bożych, którzy żyją według nauki Pana Jezusa, którzy korzystają z tej wolności, którą Bóg każdemu człowiekowi dał, w taki sposób, aby kiedyś mogli właśnie razem z Bogiem Ojcem przebywać w Królestwie Niebieskim. Czyli krótko mówiąc, Pan Jezus mówi do nas dzisiaj, że czasy są takie same, czasy się nie zmieniają, ale to my ludzie się zmieniamy i tak naprawdę od nas zależy, czy będziemy zbawieni, czy też nie. Czy tą wolność, którą otrzymaliśmy, dobrze wykorzystamy w taki sposób, że będziemy dobrze żyli, czy właśnie może tą wolność wykorzystamy w zły sposób, zaspokajając własne zachcianki, własne sprawy, własne potrzeby, nie licząc się z drugim człowiekiem. Dlatego bądźmy rzeczywiście ludźmi wolnymi, którzy żyją według tego, do czego zachęca nas Pan Bóg, do czego zachęca nas Jezus Chrystus, do wzajemnej miłości, do patrzenia na drugiego człowieka. Żyjmy, jedzmy, pijmy, bawmy się, Ale czyńmy to wszystko po to, aby poprzez to nasze ziemskie życie osiągnąć kiedyś życie w Królestwie Niebieskim i zostać zabranymi z tej ziemi do domu Ojca, czego Wam i sobie pragnę życzyć. A teraz niech Boże błogosławieństwo pozwoli nam żyć w wolności i miłości do Pana Boga. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego świętowania Dnia Niepodległości.